Niech pan nie wchodzi na mównicę, jak mówią inni posłowie.
Proszę, ja bardzo
Ja nie wiem, dlaczego pan Czarnek mówi, że my okradliśmy.
Proszę zejść z mównicy. Panie pośle, panie pośle, panie pośle Nitras.
Pan przeszkadza mi
Bo to są
Panie pośle Nitras.
występować,
oskarżenia, to są oskarżenia.
Panie pośle Nitras.
ale pan mi przeszkadza.
Panie pośle Nitras, proszę chwileczkę przerwać. Panie pośle, proszę zejść z mównicy.
Chciałbym... Dziękuję, panie marszałku. Bo Orlen jest po to, żeby służyć Polakom i pomagać, a nie po to, żeby finansować PiSowi kampanię wyborczą.
Pani marszałek, zostałem oskarżony,
Co to w ogóle jest za człowiek?
Szanowny panie pośle, szanowny panie pośle,
zostałem oskarżony, w związku z tym, panie pośle, proszę wyjść przed Sejm, a nie, a nie z mównicy chować się za immunitetem i powiedzieć, że Orlen wspiera moją kampanię wyborczą.
W takim tempie to pan tu będzie z materacem za tydzień wielki.
Bo...
pośle, panie pośle, panie pośle, panie pośle, poproszę na chwilkę tutaj.
Nie, pani marszałek, pani marszałek, nie traktuje pani, nie, pani marszałek, nie traktuje pani równo, nie traktuje pani równo tych, którzy przemawiają.
W tym tempie, panie Czarnek, to pan tu będzie okupował tą mównicę za tydzień.
Prosiłem o sprostowanie absolutnej nieprawdy i oskarżenia, oskarżenia pod moim
Ze śpiworem pan przyjdzie. A jakie oskarżenia?
Panie pośle,
adresem. Przerywa mi pani, przeru-, przedłuża pani wypowiedzi pani kolegów o minutę, mi przerywa po sześćdziesięciu sekund, tak więc jak pan zacznie być marszałkiem, to będę
panie pośle, panie pośle, panie pośle, panie pośle, panie pośle, pan coś powiedział do mnie, ja chciałam teraz powiedzieć coś do pana. Szanowny panie pośle, bardzo żałuję, że w ten sposób się pan zachowuje. Odwra- odwrócił się pan plecami do, do, do wicemarszałka Sejmu, to po pierwsze. Po drugie, w pana sprostowaniu pozwoliłam na wystąpienie nie minutowe, tylko półtora minutowe, bo tak się umówiliśmy. Mówił pan ponad dwie minuty. W tym momencie nie jesteśmy w trybie sprostowań do sprostowań.